Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Mirosław Skwarek i w tym nagraniu opowiem Ci o takich trzech elementach, które najbardziej wpływają na algorytm Facebooka, Twojego fanpage'a. Oczywiście jak poznasz te trzy główne elementy, nie będą one jakieś powiedzmy super odkrywcze, ale warto sobie jakby podsumować, w jaki sposób Facebook decyduje, że Twoje wpisy będą widziane przez większą liczbę fanów, czy też przez mniejszą. No i przy okazji też powiem Ci, co wpływa na to, że fan, Facebook ogranicza Twoje zasięgi. Są to moje wieloletnie testy. Ja już w dwa tysiące jedenastym roku nagrałem swój pierwszy kurs o Facebooku, o prowadzeniu fanpage'a, więc przez te lata wszystko to analizowałem, zbierałem dane. Więc w tym nagraniu powiem Ci o takich trzech rzeczach, które musisz, na które musisz zwracać uwagę, żeby mieć większe zasięgi na Facebooku. Zapraszam Cię. Ok, pierwsza rzecz, na którą może już dawno wpadłeś, udało Ci się to przeanalizować, to są komentarze. Komentarze są jakby paliwem Facebooka, YouTube'a czy Instagrama, czyli jeżeli Facebook zauważy w tym przypadku, że po umieszczeniu danego wpisu jest tam większa liczba komentarzy niż powiedzmy przy zwykłych Twoich wpisach, no to jest szansa na to, że po prostu ten wpis osiągnie o wiele lepsze zasięgi organiczne. Dlaczego? Dlatego też ja często używam tak zwanego ManyChat, czyli bota podłączonego do mojego fanpage'a i za pomocą tego bota generuję dużą liczbę komentarzy, bo działa to w taki sposób, że jak ktoś napisze komentarz na, pod danym wpisem, no to na przykład może dostać jakąś nagrodę. Może być to jakiś e-book do przeczytania, może być to wejściówka na jakieś szkolenie. U mnie na przykład często to są jakieś nagrania z webinarów, bo wiele osób nie może być na webinarze, ale chciałoby sobie obejrzeć ten materiał, więc muszą jakby te osoby muszą zapłacić, tak w cudzysłowie, komentarzem, czyli dać mi zasięg i dzięki temu otrzymują prezent. Warto, żebyś sobie gdzieś tam poznał to oprogramowanie, to jest ManyChat. Jeżeli chcesz się tego nauczyć na żywo, to tutaj możesz się zapisać na jeden z moich webinarów. Tam jest Akademia Social Media i tam jest duży kurs, który za złotówkę możesz sobie tak na dziesięć dni testowo wykupić. Tam pokazuję, jak te boty podłączyć. Czyli jeden z najlepszych sposobów to jest właśnie podłączenie bota pod komentarze. Kolejna rzecz to jest robienie live'ów. Jeżeli robisz live'y na swoim fanpage'u, to jesteś w stanie jakby przekonać te osoby, które są, żeby na przykład napisały przykładowo, czy to jest dla Was jasne. No i wtedy piszą tak, tak, oczywiście. Czy mieliście też taką sytuację u siebie? Jeżeli ktoś przykładowo, powiedzmy, jest jakiś coachem, psychologiem, może się na przykład zapytać, czy się ze mną zgadzacie, czy mieliście podobną sytuację w swoim życiu, co o tym sądzicie? I wtedy podczas tego takiego live'u je, tworzy się bardzo duża liczba komentarzy w stosunku do innych y, twoich na przykład wpisów, na przykład ze zdjęciem. Możesz sobie to sprawdzić u mnie na moim fanpage'u i zobaczysz, że tam live'y po prostu mają na przykład, nie wiem, pięciokrotnie większą większą liczbę komentarzy niż, cał-, niż każdy inny mój wpis, a może nawet i więcej. Więc robiąc live'y, to co uwielbia Facebook, wtedy jesteś w stanie rozgrzać te algorytmy Facebooka, fanpage'a i tak dalej. Więc pierwsza rzecz, musisz zrobić to, żeby jak najwięcej osób pisało komentarze. Pamiętaj taki trik, że jak napiszesz w tekście swojego wpisu na fanpage'u, proszę Was o komentarze, no to algorytm, no czy te boty Facebooka są w stanie wyłapać to i jakby oni nie chcą, żebyś ty nawoływał do tego, żeby były komentarze, one mają być naturalne, więc obejściem jest to, żeby sobie ten tekst umieścić na zdjęciu, więc wtedy i tak większość osób je odczyta, a boty te facebookowe, ta sztuczna inteligencja radzi sobie ze zdjęciami, ale z odczytywaniem po polsku tego, co jest na, te, na zdjęciu, jeszcze raczej tego nie robią albo nie biorą tego tak pod uwagę. Kolejna rzecz to są właśnie reakcje, czyli jeżeli twój, to troszeczkę tak właśnie jak na YouTubie, dlatego możesz dać teraz łapkę w górę, dzięki temu ja osiągnę też większe zasięgi, więc jakby ten algorytm wyłapuje, czy, to, czy ten wpis na fanpage'u, czy on jest dobrze odbierany przez Twoją społeczność. Im jest oczywiście więcej reakcji, tym też widzi, że ten wpis ma duże znaczenie. Oczywiście komentarze są ważniejsze niż łapka w górę, no bo komentarz już jest jakby bardziej merytoryczny, może pobudzić dyskusję, no i wtedy będziemy dłużej przebywali na Facebooku, co dla nich jest zyskiem z reklam, bo im dłużej jesteśmy, tym więcej reklam mogą nam wyświetlić. No i trzecia rzecz to są udostępnienia. Nie zdobywa się ich zbyt łatwo, aczkolwiek właśnie kolejnym sposobem są na to live'y, czyli jeżeli robisz live, to możesz za udostępnienie dać jakiś prezent. Ja na przykład daję właśnie e-booka, no bo to jest rzecz, którą osoby chcą, czy powiedzmy właśnie jakieś nagranie z danego live'u. Czyli mówię, że jeżeli udostępnisz, napiszesz komentarz, to dzięki na przykład temu dostaniesz e-booka, powiedzmy o Instagramie, czyli na przykład jak robić zasięgi na Instagramie. Więc te trzy elementy, wiem, że nie odkryłem tutaj Ameryki, gdzieś to tam wyczuwałeś lub też wyczuwałaś, ale wierzę, że chociaż jakieś takie proste porady, czy może spojrzałem na to z trochę innej perspektywy, więc jeżeli e, zgadzasz się ze mną albo się nie zgadzasz, masz jakieś inne przemyślenia, chcesz pomóc naszej społeczności ze swo- z własnej perspektywy, z własnego biznesu, tutaj na dole możesz e, i nawet fajnie by było, jakbyś napisał albo napisał jakiś komentarz, też dzięki temu będę miał większe zasięgi, bo to czy to jest Instagram, czy to jest Facebook, czy to jest właśnie YouTube, jakby działanie tego algorytmu jest podobne, czyli na początku po wrzuceniu wpisu czy wideo te narzędzia, ta sztuczna inteligencja jakby musi ocenić, czy ta treść jest wartościowa dla społeczności i wiadomo, im więcej komentarzy, im więcej lajków, im więcej udostępnień, tym jakby wiadomo, że ta społeczność żyje, że odbiera dobrze ten wpis. No i tutaj bardzo ważna sprawa. Wiele osób prowadzi fanpage'e, no i macie taką świadomość, że to jakby nie jest to, co na innych fanpage'ach, czyli po prostu te fanpage'e są martwe. I tutaj uważam, że jakby kluczem do tego jest wyjście tej, z tej strefy komfortu i właśnie pokazanie siebie, tej twarzy firmy. Nie musisz być to ty, może to być jakiś twój pracownik, który będzie się pokazywał, zacznie robić live'y, będzie mówił, że to ja jakby jestem tą twarzą firmy. Dlatego y, uważam, że Jakby największym problemem większości fanpage'y to jest to, że tam nie ma tej interakcji na żywo, jest mało materiałów wideo i dlatego te fanpage są martwe. Więc no, niestety, żeby ruszyć fanpage, uważam, że trzeba robić więcej live'ów, bo zauważyłem to u siebie, u zagranicznych marketerów, u polskich marketerów, że gdzie są live'y, ten fanpage żyje całkowicie inaczej, rozgrzewa ten algorytm i to naprawdę tam są same korzyści z takiego live'u, jak wcześniej powiedzieliśmy, udostępnienia, komentarze, dużo tych komentarzy, dużo fajnych reakcji i naprawdę wtedy się buduje fajną społeczność, więc polecam Ci robienie live'ów. Tutaj na dole możesz się zapisać, co czwartek prowadzę taki webinar na temat marketingu internetowego. W sumie tak przeważnie prowadzę trzy webinary w tygodniu, więc jak już się zapiszesz na naszą listę mailingową, na pewno o takim webinarze Cię poinformuję, więc zejdź tutaj gdzieś na dole, jest link i dołącz do naszej społeczności i wtedy będziemy się jeszcze więcej uczyć. Nie taki krótki film jak ten, tylko dwie godziny solidnej wiedzy. Pozdrawiam Cię, Mirosław Skwarek z tej strony. Daj subskrypcję, jeżeli chcesz więcej takich materiałów. No i widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Cześć!